Za co właściwie ktoś mógłby chcieć zapłacić? Ja na niczym tak specjalnie się nie znam. Dzień dobry i witam z podwrocławskiej wsi. A dzisiaj, mój drogi widzu, mam temat, który myślę może Cię zainteresować, ponieważ jest to jeden z najprostszych sposobów na to, żeby rozpocząć biznes. Sam tak rozpoczynałem, sam gdzieś tam w tą drogą podążałem, żeby zacząć robić coś swojego na boku. Jednocześnie będąc na etacie, robiąc sobie przy okazji kilka nowych rzeczy. Dlatego dzisiaj o tym, jak ruszyć, jak znaleźć pomysł i w którą stronę w ogóle wystartować na samym początku. Tak jak pewnie wiesz, jestem wielkim fanem tego, żeby wprowadzać produkty cyfrowe, jeżeli chcemy rozpoczynać swój własny biznes. Mogą to być kursy, szkolenia, e-booki, różnego rodzaju dokumenty, mnóstwo innych rzeczy, które jesteśmy w stanie zamknąć w produkt cyfrowy i sprzedawać. Jest to o tyle proste, że nie potrzebujemy dużych nakładów, potrzebujemy zwykle tylko swój komputer, ewentualnie jakiś prosty sprzęt do tego, żeby to nagrać, pokazać, zmontować i później przy użyciu kilku technik jesteśmy w stanie to sprzedawać, więc jest to według mnie jeden z najprostszych sposobów, żeby zacząć, ale bardzo często pojawia się ten problem, jak znaleźć pomysł, co w ogóle ja takiego umiem, za co ktoś inny mógłby chcieć zapłacić. I produkty cyfrowe są o tyle fajnym rozwiązaniem, że zwykle, jeżeli zrobimy to dobrze, są produkty wysoko... Chcesz kupę? No a produkty cyfrowe są o tyle fajnym rozwiązaniem, że jeżeli zrobimy to dobrze, jeżeli dobrze sobie to wszystko zaprojektujemy i wdrożymy, to są to produkty bardzo wysokomarżowe, bo tak naprawdę koszt ich wytworzenia jest bardzo niski, a możemy wartością, którą przekazujemy w tych właśnie produktach, zarabiać na nich dość dużo. Dlatego zawsze, zawsze polecam komuś, kto myśli ewentualnie o tym, żeby wprowadzać jakieś usługi, czy żeby dzielić się swoją wiedzą i swoją ekspertyzą, właśnie zastanowić się nad tym, czy nie warto wprowadzić produktów online. I to tyczy się osób zarówno tych, które dopiero być może myślą o tym, żeby założyć swój własny biznes i chciałyby to robić na boku, jak i również na przykład obecnych przedsiębiorców i firmy małe, duże, może bardziej małe i średnie, które chciałyby wprowadzić swoje dodatkowe źródło dochodu w postaci produktów cyfrowych. Pewnie mają jakichś klientów, pewnie mają już jakieś usługi na to, co robią i można by tutaj w bardzo łatwy sposób dokleić taki klocek, który będzie im generował po prostu dodatkowe pieniądze w ciągu swojej działalności, na przykład takie produkty cyfrowe. Co może być pomysłem na taki produkt cyfrowy, bo nie każdy ma klientów, nie każdy wie, jak zacząć. Być może ty, mój drogi widzu, myślisz jeszcze o tym, za co właściwie ktoś mógłby chcieć zapłacić, ja na niczym tak specjalnie się nie znam. Ja też tak myślałem, dlatego dam ci dzisiaj 4 wskazówki na to, w jaki sposób możesz znaleźć pomysł na swój produkt cyfrowy. I napisałem sobie 4 takie główne grupy, główne pomysły, o których teraz postaram Ci się odpowiedzieć. Pierwsza grupa, pierwszy pomysł właściwie to obecny Twój zawód, czyli to, co w tym momencie wykonujesz. Najprawdopodobniej gdzieś już teraz pracujesz od jakiegoś czasu albo po prostu coś potrafisz.
Jeżeli jesteś w danej branży na przykład rok, 2, 5, 10, to na pewno jest sporo osób, które chciałyby dowiedzieć się od Ciebie pewnych rzeczy w tym temacie. I to wcale nie jest tak, że musisz wiedzieć naprawdę wszystko z tego swojego zawodu, z tej swojej dziedziny, w której jesteś specjalistą, w której pracujesz. Wystarczy, że umiesz o 1% więcej niż pewna grupa ludzi. Jeżeli Ty jakiś czas temu byłeś w danym miejscu, teraz na przykład minęło kilka lat, załóżmy 10 lat, jesteś w miejscu już B, gdzie przeszedłeś, przeszłaś pewną drogę, to najprawdopodobniej są też osoby, które są ciut dalej za tobą, na przykład rok, 2 lata za tobą i one też chciałyby się dowiedzieć tej wiedzy, którą ty już masz, którą nabyłeś, nabyłaś przez ostatni rok, 2, 3, 5 i wcale nie jest tak, że ty musisz mieć 20, 30, 50 lat doświadczenia w branży, tylko właśnie twoja wiedza jest bardzo cenna dla tych osób, które są niedaleko za tobą. Ten 1% to może być często nawet to, czego chcą dowiedzieć się właśnie te osoby. I tutaj znam różne kursy tak naprawdę z różnych dziedzin. Wielu moich znajomych robi kursy. Mogą to być kursy zarówno z programowania, tak jak w moim przypadku, ale też dotyczące jakichś zawodów związanych na przykład z inżynierem jakości, czy zawody związane z byciem kolejarzem nawet, praca związana na przykład z tym, jak robić więźbę dachową, jak spawać. Jest mnóstwo różnych tematów i tak naprawdę wszystko opiera się wkoło tego, co teraz robiłeś, robiłeś, co jest twoim zawodem i jest, uwierz mi, setki albo nawet tysiące czy dziesiątki tysięcy osób, które chciałyby poznać to, co ty już wiesz. Tak samo jak ja. Programowałem i stwierdziłem, że jest taka grupa osób, które chciałaby nauczyć się programowania. Właśnie dlatego stwierdziłem, może właśnie zacznę dzielić się tą wiedzą z innymi. I to też nie jest tak, bo być może sobie teraz pomyślisz, ale takie kursy już są. Przecież mnóstwo osób robi kursy na przykład z programowania, czy na przykład z jakiejś dziedziny, która dotyczy, nie wiem, elektryki. I dlaczego oni mieliby się uczyć akurat ze mną? No i prawda jest taka, że ludzie bardzo często kupują wiele kursów od wielu różnych autorów. Ja też, jeżeli chciałem wejść w jakąś dziedzinę, kupowałem kursy od kilku czy nawet kilkunastu różnych osób, tak żeby poznać różne podejścia, różne perspektywy. I ty bądź tą kolejną perspektywą, czyli z tą swoją ekspertyzą, ze swoim zawodem wejdź po prostu na rynek i dziel się swoją wiedzą. Drugi pomysł, który bardzo fajnie się sprawdza wśród wielu osób, również które znam, to pasja. Być może masz jakąś ciekawą pasję, być może znasz, zrobiłeś, zrobiłaś albo robisz na co dzień coś, co jest czymś ciekawym dla pewnej grupy osób. Na przykład może przebiegłeś maraton, twoją pasją jest bieganie, pływanie, jazda na rowerze. Być może szydełkujesz, być może wyszywasz, być może malujesz, haftujesz, jesteś ogrodnikiem. Jest to Twoja pasja, a jednocześnie jest pewna grupa ludzi, która też chciałaby mieć coraz więcej wiedzy w tym temacie, bo to również jest ich pasja. Być może na ciut wcześniejszym etapie. Tutaj bardzo podobnie jak z Twoim zawodem. Nie musisz być dużo, dużo, dużo dalej. Wystarczy, że umiesz troszkę więcej, a ludzie po prostu potrzebują Twojej wiedzy i potrzebują, żebyś właśnie Ty im pomagał rozwijać te swoje pasje. To, co jest bardzo cenne, Ty jesteś najczęściej w tej dziedzinie praktykiem, a nauka od praktyków jest zdecydowanie najcenniejsza. Ty nie jesteś akademickim wykładowcą, który nie ma do czynienia z tym, jak to faktycznie funkcjonuje. W przypadku na przykład zawodu często nauczyciele programowania uczą rzeczy, które na rynku się nie używa, ale akademicko uczą, bo tak jest w programie, ale gdy zacząłem uczyć się od praktyków programowania, to tak naprawdę zobaczyłem, że programowanie to jest coś zupełnie innego niż było na studiach. Dlatego podobnie tutaj ludzie chcą się uczyć od praktyków i w przypadku Twojej pasji bądź praktykiem, który dzieli się swoją wiedzą i pomaga innym. Kolejnym pomysłem na to, o czym mógłbyś, mogłabyś zrobić kurs, są Twoje doświadczenia. Jeżeli przeszedłeś lub przeszłaś w swoim życiu jakąś drogę z punktu A do punktu B, na przykład ważyłeś 150 kg, schudłeś do 80 kg, wiesz dokładnie, jak to zrobić, możesz dokładnie komuś pokazać wszystkie kroki, jakie ta osoba ma przejść. Być może byłeś w sytuacji, gdzie zbankrutowałeś i dokładnie wiesz, jak z tego bankructwa wyjść, co musiałeś zrobić, jakie rzeczy wprowadzić i jak z tego się wygrzebałeś. To jest dobry pomysł, żeby zrobić o tym kurs. Jeżeli na przykład pracowałeś na etacie i w pewnym momencie stwierdziłeś, stwierdziłaś, zakładam biznes, rozkręciłeś go i wiesz, jakie rzeczy działają, to to też jest dobry pomysł na to, żeby podzielić się z tym innymi osobami i zrobić właśnie na ten temat kurs. Jeżeli dokładnie potrafisz wytłumaczyć kroki i odtworzyć komuś te kroki, które musi przejść, żeby przejść z punktu A do punktu B, czyli na przykład schudnąć te 70 kg ze 150 na 80, to to jest świetny pomysł na to, żeby podzielić się z kimś tą wiedzą, bo uwierz mi, jest mnóstwo osób, które chciałoby to wiedzieć. Akurat przykład z odchudzaniem być może jest dość prosty, ale na przykład ja, kiedy zakładam spółkę i chciałbym wiedzieć dokładnie, jak się to robi, albo jak się robi, zakłada holding spółek czy inne rzeczy, to są takie informacje, które ciężko jest znaleźć, a chciałbym się nauczyć od kogoś, kto już to zrobił, jest praktykiem i sam, przyznam się szczerze, właśnie nabywam kursy w takiej dziedzinie. Ale jeżeli nadal nie masz pomysłu i nie wiesz kompletnie, co możesz z tych rzeczy wybrać dotychczasowych, to jest również taka technika, która nazywa się Sales Safari. Ona nie jest już bezpośrednio związana z tym, co umiesz, z tym, co przeszedłeś, tym, czym jest Twoja pasja, ale jest związana z tym, Że potrafisz w pewien sposób obserwować swoje otoczenie. Nazywa się ona Sales Safari i nawiązuje trochę do Afryki. To nie jest Afryka. W każdym razie chodzi o to, że Afryka generalnie jest miejscem, gdzie jest niewiele miejsc przyjaznych do życia i są pewne takie miejsca, takie oazy, takie na przykład jeziorka, wkoło których gromadzą się zwierzęta. I to są takie miejsca, które pozwalają tym zwierzętom przeżyć. I tutaj w pełna analogia jest właśnie w technice badania rynku, która nazywa się Sales Safari, gdzie analizujemy różne miejsca, na przykład grupy na Facebooku, analizujemy jakieś fora, różne miejsca, gdzie zbierają się ludzie i wkoło jakiego tematu najczęściej pojawiają się dyskusje. Na przykład jeżeli mamy temat teraz sztucznej inteligencji, to możemy podpatrzeć, o co najczęściej pytają ludzie w temacie sztucznej inteligencji i być może właśnie w tym temacie wypuścić swój kurs. I tą technikę Sales Safari możemy, tak jak wspomniałem, stosować na przykład na grupach na Facebooku tematycznych, gdzie oglądamy sobie wpisy ludzi i patrzymy, o co pytają najczęściej, jakie najczęściej mają problemy. Być może to jest dobry kierunek na to, żeby zrobić kurs, bo podobne pytania bardzo często się powtarzają. Możemy tego szukać na forach, no różnego rodzaju w internecie, na social mediach, obserwować też trendy, jakie panują w internecie, chociażby wspomniana wcześniej sztuczna inteligencja. Tutaj jest taki fajny serwis Exploding Topics. Jeżeli wpiszesz sobie w Google, to jest takie miejsce, gdzie można śledzić, jakie trendy dzisiaj na świecie eksplodują najbardziej, jakie tematy, jakie dziedziny są bardzo przyszłościowe, więc można sobie zbadać na podstawie tego, co ludzie wyszukują chociażby w internecie, trendy. Bardzo polecam. I z tej całej analizy, z Sales Safari, z obserwowania facebookowych grup, for, social mediów i czy takich serwisów jak Exploding Topics, być może dowiesz się pewnego tematu. Może się okazać, że ten temat, na który fajnie byłoby zrobić kurs, bo jest problem, który często się powtarza, nie masz odpowiedniej wiedzy. No, rozumiem. Tutaj często tak jest, że faktycznie możesz tej wiedzy jeszcze nie mieć. I co wtedy możesz zrobić? Tak naprawdę tutaj masz dwie drogi. Po pierwsze, możesz tego się po prostu nauczyć. To zwykle są jakieś rzeczy związane z podstawami, czyli jesteś w stanie na przykład poświęcić miesiąc, dwa, trzy, nawet pół roku, żeby się tego nauczyć, ale jest to wiedza, na podstawie której później jesteś w stanie zrobić taki kurs. Lub inna droga, znaleźć specjalistę, który już w tym temacie ma wiedzę i wspólnie z nim wypuścić jakiś kurs. Jest to trochę bardziej skomplikowana droga, bo jednak żeby zrobić kurs na temat, na którym się na ten moment jeszcze nie znasz, no to wymaga albo nauki, albo po prostu znalezienia specjalisty. Ale jest to też bardzo częsta technika, którą można wykorzystywać, a czasem można też znaleźć temat, na którym po prostu się znamy. Jak będziemy szukać na grupach z naszej dziedziny, z kręgu naszych zainteresowań, więc bardzo możliwe, że tutaj też to będzie droga dla Ciebie.
Więc generalnie te cztery pomysły, które sprawdzają się bardzo dobrze. Tak więc myślę, że jesteś bez problemu w stanie coś dla siebie wybrać i działaj. No i oczywiście napisz w komentarzu, którą drogę wybierasz, w którą stronę działasz i jaki masz plan na to, żeby wypuścić swój produkt cyfrowy. Tak jak wspomniałem, może być to kurs, może być to e-book, może być to jeszcze jakaś inna forma produktu cyfrowego. Jednak zachęcam Cię do tego, żeby iść w produkty cyfrowe. Są bardzo fajną formą. Oczywiście na początku może być to na przykład usługa, którą będziesz robił dla osób, które są z tej grupy docelowej, do której celujesz, ale rób to już od samego początku z myślą, żeby wypuścić to jako produkt cyfrowy, chociażby taki kurs, który będzie Twoją kiedyś, za jakiś czas, taką konsultacją w skali, którą możesz sprzedawać wielokrotnie. Więc życzę Ci powodzenia, wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że ten odcinek dał Ci trochę wartości i życzę Ci powodzenia i daj znać proszę w komentarzu, który kierunek wybierasz. Tymczasem wszystkiego dobrego i do zobaczenia pojutrze. Hej!